Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie, chyba to już w szóstym odcinku Więźniarek. I jak widzicie na zatrzymaniu przed Wami dwie nowe dziewczyny. Pierwsza z nich to Miriam i druga z nich to Rebeka, która będzie, myślę, ciekawszą postacią, ale o tym przekonacie się za chwilę. Także co, ja już może kliknę play. Dobrze, i kamera mi trochę przyświrowała, więc tutaj od razu już przechodzimy do rozgrywki. Jak widzicie, Rebeka, co dziwne, pociesza naszą Alicję. Może tutaj coś jeszcze... Aha, to nie, poczekajcie, bo ja muszę kliknąć Rebeką. Może na chwilkę zatrzymam, bo wiecie, jestem trochę nieogarnięta. I słuchajcie, nasza Rebeka słyszała właśnie, że Alicja spaliła swojego męża i jego kochankę, więc, moi drodzy, postanowiła, że Alicja to jest właśnie ta osoba, z którą chce się w tym więzieniu zaprzyjaźnić, ponieważ no tutaj na policzku jest dosyć poważna blizna naszej Rebeki i już wam tutaj od razu zdradzę, że jest to blizna po pożarze.
Shuna. Ah. Banana sushi.
Pewnie to jest dosyć duży spoiler, ale no myślę, że to jest kluczowa sprawa i dlatego też zainteresowała się Alicją, bo coś z tym ogniem ma wspólnego.
Shu.
Zaraz. Może zabawne, może opowiedz, może parodiuj innego Sima, może będzie parodiowała naszą Agatę, która jak dotąd, jak wiecie, była taka, wiecie, najbardziej bojowa w tym więzieniu, a teraz tą rolę przejmie właśnie Rebeka.
Bain trip zigafin.
Dobrze, idź ty proszę napraw. Celina jest bardzo smutna, ale może tutaj podejdzie i weźmie butelki, które mamy w saturatorze, ponieważ będę chciała je oczywiście co sprzedać. Jest to sok bananowy. To może weźmiesz i zrobisz pranie w bali. I soki mamy, proszę bardzo, za 28, czyli zbytniego szału nie ma. Tutaj też widzę jakieś dziwne rzeczy. Zalęgły nam się karaluchy. Spróbuj pozbyć się karaluchów. Komu to każemy zrobić? Może naszej nowej Miriam. Spróbuj pozbyć się karaluchów i posortuj śmieci. Ja wam pokażę, co też nowego się pojawiło. Za dużo się nie pojawiło. Na pewno tutaj postawiłam te rozsadniki, bo chciałabym, żebyśmy mogli hodować to mięso, które ostatnio hodowałam w ekożyciu, ekomaniaczce. Może kogo tutaj mamy? Naszą Celinę. Celina później przyjdzie i tutaj spróbujemy kupić nasiona do wertykalnego ogrodu. Zioła, owoce albo kwiaty. No może zioła niech będą. Albo owoce, to może się przydadzą jeszcze na soki przy okazji. I nie wiem, czy to jakoś trzeba... Właśnie nie wiem, jak to się stało, że w tamtej serii nagle pojawiło mi się to mięcho. Ono się tak po prostu stało. I myślałam, że od poziomu ogrodnictwa, ale w sumie Celina ma chyba dość wysoki. Do hodowli owoców i do wertykalnego ogrodu. To jest chyba ten wertykalny ogród. Teraz zobaczmy sobie to pozbywanie się karaluchów. Ona próbuje po prostu rozgnieść. Okropne. Alicja, tutaj widziałam, że się błąkasz, więc może sprzątniesz to. Tutaj chyba nie ma lustra. Ona tutaj mówiła sama do siebie. Tutaj może, nie wiem, pościelisz to łóżko, bo jest takie niepościelone.
Okej, pięknie. I tutaj zobaczcie, Rebeka znowu pociesza Alicję, znowu. I może coś tutaj jeszcze spróbuje zrobić. Ona ma też rozmawiaj o smutku, takie sprawy. I Alicja jej powie, że w tym więzieniu dosyć mocno dokucza jej właśnie Agata. Znaczy ostatnio nawet jej nie dokucza, ale Alicja oczywiście, jeżeli zobaczyła, że ma kogoś, kto jest po jej stronie, no to będzie chciała to wykorzystać i unicestwić wroga, powiedzmy. Więc oczywiście, co? Pokażmy tutaj, gdzie jest Agata. Agata tutaj grzecznie, jak widzicie, wychodzi i szła właśnie do ogródka, ale ta Rebeka natchniona przez Alicję postanowi, że może, poczekajcie, z grubej rury kliknie walcz. Dobrze, jak widzicie, zaczęły się bić. Pani strażnik, jak zwykle strażnicy wszystko po prostu prześpią. Ona jest też smutna, bo wiadomo, ostatnio zmarła Albertyna, więc tu ogólnie panuje dosyć potężna żałoba. Proszę, pani strażnik tutaj podejść i spróbować coś, nie wiem. Chociaż może podejdzie i skrzyczy jakoś podłe, skrzycz. O, proszę bardzo. Skrzyczy i oczywiście nasze dwie dziewczyny trafiają w tym momencie do izolatki. Pani strażnik, jesteś jakoś strasznie nieogarnięta. Okej, będzie jakiś krzyk? Aha, bo uśmiechała się lekko, <laughs> pomachała. Dobra, to chyba ja tutaj muszę zainterweniować i Agata razem z Rebeką trafiają do izolatki na jedną dobę. No jak widzicie, już siedzą. Rebeka boi się mysz. Agata się już chyba, powiem wam, przyzwyczaiła, bo to nie jest jej pierwszy raz w izolatce. I jak widzicie, Rebeka, że tak brzydko powiem, ma coś z głową, dlatego że jak widzicie, cały czas gada do siebie. Ja wam może tutaj pokażę, jakie ona ma cechy. No na pewno jak się domyślacie, jest szalona, to sobie zamkniemy. To też, ten wizerunek, jest zła, niezrównoważona, zadufana w sobie i urocza. I tu wam może pokażę, że mamy nową rzecz i spróbujemy może posortować śmieci. Nurkuj po okazję, może nie, posortujmy śmieci, może tak, bo tutaj okazję w takim więziennym śmietniku, no to ciężka sprawa, ale stwierdziłam, że on tutaj mi bardzo pasuje. I przyślemy tutaj Miriam. Miriam już się zbliża i chciałam wam też pokazać właśnie, jakie cechy ma nasza nowa dziewczyna, czyli Miriam. I ona jest wredna, kleptomanka, porywcza i nikczemna. Także też z tego dużo możecie wydedukować. I proszę bardzo, ona już idzie do tego urządzenia do recyklingu i chciałabym tutaj naszym dziewczynom kupić ten, jak to się nazywa? Matko, wyleciało mi słowo z głowy, ale wiecie, to, w którym można... Fabrykator, o właśnie, fabrykator. I w tym fabrykatorze moglibyśmy, Miriam, podejść może do przodu, zobaczymy cię tak z bliska, bo w sumie ci się nie przyjrzeliśmy. Stop.
Otwórz oczy. <laughs> Tak wygląda Miriam. Tak, więc na razie nas na to nie stać, ale mam nadzieję, że będzie nas niedługo stać. I teraz tak, jest już w sumie późno, ale szybciutko tutaj przyślemy jeszcze tak po prostu migusiem naszą Celinę, żeby zasiała nam soję na tym naszym wertykalnym tym. Tutaj są jakieś kolejne śmieci. Miriam tutaj będzie naszą śmieciarką od dzisiaj. <laughs> Będzie szperała i tak dalej. Dalej Alicja. Co robisz, Alicja? Idziesz sprzątać. Patrzcie, one są naprawdę ogromnie smutne. I dobra, ty tam posprzątaj i Miriam później przyjdzie i spróbuje jeszcze raz pozbyć się karaluchów. Cordella. Widzę, że Cordella gra. Ale Cordella jeszcze zanim tutaj będziesz cokolwiek robiła, zanim pójdziesz spać, to klikniemy jej, żeby nakarmiła kurczaki i spróbowała może zebrać wosk pszczeli. Ok, ty będziesz zbierała wosk, a tutaj może klikniemy komu? Alicji? Niech będzie Alicji, bo dawno nie było. Sprzeda miody. Dawno tego nie robiła, ale dzisiaj tak bardziej na losowo. Mamy kolejny dzień, dziewczyny są głodne. O nie, <laughs> myślałam, że zbierzemy jajka, bo one w nocy były, ale chyba one... A nie, są, przepraszam, w drugim kurniku, także sprawdźmy, czy są. Ale wydaje mi się, że są. I tak, nie ma Albertyny, która gotowała zawsze śniadanka, obiady, kolacje i tak dalej. No i teraz dziewczyny sobie będą musiały radzić same. Dobra, sprawdzaj. Aha, cały czas sprawdzasz, przepraszam za nadgorliwość. I stwierdziłam, że no za bardzo żadna się nie będzie wyrywała do tego. Mamy, zaraz zobaczymy, poczekajcie. Mamy jakieś tutaj jajka, więc co będą dziewczyny jadły, to na przykład jajka, czyli takie gotowce, bo żadna nie będzie chciała gotować. Także tutaj w kuchni położymy jajka i tak jak Wam mówiłam, tym modem na jajka można się zarazić. Poczekajcie, open. Ok, jest już i już otworzyła. Ok, i teraz tak, czy ja te jajka muszę, aha, muszę powyjmować w ten sposób. Ok, więc trochę ich wyjmiemy. Cały stół tutaj zawalimy tymi jajkami. Ile tam ich było? Mnóstwo. W każdym razie, no nie ma co jeść, więc dziewczyny będą to jadły. I jak mówiłam, można się właśnie zarazić simonellą, coś w tym rodzaju. Więc każdej dziewczynie każę tutaj zjeść po jajku. Tylko musimy zaraz zobaczyć, ile to daje. Oj, ile to daje na jedzenia. Poczekajcie, zobaczmy sobie. Pewnie nie za wiele. Obrzydliwe <laughs> takie surowe jajo. Trochę kogel-mogel. O nie, jakiś tutaj wychwycony błąd. Trochę się najadły, ale no nic, no patrzymy dalej. Miriam, czy ty zjadłaś jajeczko? Zjedz sobie jajeczko. Agata tam gdzieś przysnęła, bo miała ciężką noc z tymi, wiecie, myszami. Też sobie niech zje jajeczko i zobaczymy, czy któraś się właśnie taką chorobą zarazi. Jak na razie widzę, że z wszystkimi dziewczynami jest ok, wręcz nawet się cieszą, że te jajka zjadły. I tak, Celinie tutaj kliknę, żeby sprzedała wszystko.
Tutaj może, nie wiem, pomówiła do rośliny, może szybciej urośnie. Alicja, dla ciebie jakieś zadanie bojowe. Może przeszukać kieszenie, nie ma nic do znalezienia. To może wyładuj i przewieź. Aha, też nie, nic z tego, dlatego że tutaj na sznurku mamy trochę tego. Jest to suche, więc wyładuj i odłóż. Ok, a później sobie upierzesz. Widzicie, szczęśliwa, pobudzona przez jajko. Tutaj nasza Cordella rozmawia z panem strażnikiem. Strażnik coś straszy. Tutaj mamy pocztę. Widzę, że listonoszka przebrała się w więzienny strój. Chyba chciałaby tutaj <laughs> trafić. Dziwne sprawy. W każdym razie pan Patryk podejdzie i zobaczy, co tutaj mamy. Weź pocztę, ale chyba rachunków jeszcze nie ma. I patrzcie, co my tutaj mamy. 536. Nie mamy żadnych paneli, żadnych tam, wiecie, tych zbiorników na wodę, więc raczej nic na tym nie zarobimy. Tutaj zobaczcie, nasza Rebeka wyrwała się, żeby tutaj popomagać Alicji. I Alicja w tym czasie, słuchajcie, biega. Jak wiecie, ona ma tę obsesję, żeby jak najwięcej schudnąć. I tutaj Rebeka przyjdzie i po raz kolejny będzie ją tutaj zagadywała. Jak wiecie, ona też ma dosyć mocno wyuczone te aktorskie zdolności, więc myślę, że i dobrą charyzmę, więc myślę, że jak najbardziej, wiecie, będzie jej to dobrze szło. To zalecanie się do Alicji, bo chyba mogę Wam już powiedzieć, że no, Rebeka tutaj, jeśli chodzi o Alicję, zaczyna powolutku świrować. Coś jeszcze tutaj, może damy jej jakiś prezent, tylko że czy my coś możemy dać? Simoleony tylko, to nie, nie, nie.
Yafa.
Okej, rozmawiają sobie, jak widzicie. Czy może zabiegać o komplementy? Tylko boję się, że Alicji to zdenerwuje. A może byśmy coś z romantycznych zrobili, albo o, z tego moda.
Cloy.
Nie wiem, spróbujmy to. No nic, to mi się odkliknęło, więc tutaj próbuję naszą Rebeką Alicję po prostu delikatnie podrywać.
Short.
Romantyczne może pochwal wygląd i te sprawy. O, patrzcie, Alicja, co prawda, jak wiecie, jest stuprocentową zwolenniczką mężczyzn, ale no z tego, że tutaj no nie ma zbyt dużego wyboru, Patryk ją odrzucił, a ona takie sprawy, jak wiecie, lubiła. No to tak powiem wam trochę, być może się i na to skusi, więc jeszcze tutaj coś spróbujemy zrobić.
Bombay.
Może kliknęłam jej, żeby ją złapała za ręce. Jak widzicie, Alicja naprawdę nie ma nic przeciwko i nawet sama ją łapie, więc widać, że Alicja jest w takich kwestiach dosyć wygłodniała, ale jednak tutaj widzę, że coś nie bardzo chyba. Czy jednak coś z tego <laughs> będzie? No zobaczymy. Agata tutaj robi świeczkę na tym stanowisku, które ostatnio kupiłam i ostatnio nie za bardzo mi się udawało wykorzystać, więc teraz tutaj je właśnie tworzy, jakąś tam bursztynową. No i wracając jeszcze do Alicji, która teraz się wybrała na granie w piłkę, Rebeka śpi.
Alicja, sobie coś produktywnego damy do zrobienia. Może coś upierzesz, bo widzę, że ci się nie udało. Aha, wciąż nie mamy miejsca na to teraz. To może Alicji klikniemy pielęgnowanie i tutaj jeszcze Celinie klikniemy wrzucanie składników do saturatora. Myślę, że Alicji, jak domyślacie się, Rebeka się niezbyt podoba, no ale ona jest cwaniara i właśnie chce mieć kogoś takiego, kto będzie ją w tym więzieniu chronił, a czuję, że Rebeka to jest naprawdę mocna babka. I tak, zrobimy sobie może soki winogronowe, bo tego mamy dosyć sporo, także tutaj z Celiną wrzucimy. I moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki. Zaraz uruchomimy. Tak, i uruchomimy. A teraz udajemy się do przeszłości jednej z naszych simek, czyli do przeszłości właśnie Celiny. Zatem cofnijmy się o jakieś 7 lat. Celina niedawno ukończyła studia i właśnie rozpoczęła pracę jako agentka gwiazd. Zajmowała się ich karierą po prostu od A do Z. Media społecznościowe, szukanie zleceń i takie sprawy. Jej obecny klient bardzo jej się podobał, dlatego też niezwykle mocno przykładała się do tego, by wyglądać po prostu perfekcyjnie. Skupiała się przede wszystkim na sylwetce, ponieważ wiedziała, że Michele uwielbiał szczupłe kobiety. Celina spędzała z mężczyzną mnóstwo czasu, zaczynając od wspólnego ćwiczenia scen do filmów, w których brał udział, poprzez charakteryzację do nich, czy też przymiarki strojów. Zawsze kręciła się gdzieś blisko, zawsze miała dobre słowo dla Michele, nie omijała też ani jednego dnia zdjęciowego. Wszystko to po kilku miesiącach zaowocowało ślubem. Ceremonia była przepiękna, małżonkowie w sobie zakochani, ale jak się domyślacie, nic nie trwa wiecznie. Małżeństwo kupiło sobie przepiękny dom w Hollywood, no i po zamieszkaniu razem, można powiedzieć, dużo się zmieniło. Celina, której status materialny dosyć pokaźnie się zwiększył, stwierdziła, że nie musi już pracować. Dni spędzała w domu oglądając seriale i bez przerwy zajadała się lodami, chipsami, pizzą. Jak już wspominałam, w typie Michele były tylko szczupłe dziewczyny. Wiem, nie jest to fajne, ale każdy ma jakiś swój typ. I taki był właśnie typ Michele. Najbardziej jednak denerwowało go to, że Celina nie miała ochoty na żadne miłosne uniesienia z nim, dlatego powiedział jej, że najlepiej będzie, jeżeli na jakiś czas wróci do siebie i będą mogli od siebie trochę odpocząć. Jakiś czas później Celina, choć trochę się wstydziła, ubrała naprawdę ekstra rzeczy i stwierdziła, że spróbuje odzyskać męża. Jednak w domu czekała na nią okropna niespodzianka. W basenie ujrzała Michele wraz z piękną, szczupłą blondynką, no i sytuacja była oczywista. Byli razem. Celina wpadła w prawdziwy szał. Kiedy blondynka weszła do domu, rzuciła się na nią z pięściami. Pech chciał, że szarpanina była blisko schodów. Niestety blondynka z nich spadła. I ten upadek okazał się być śmiertelny. Za taką zbrodnię w afekcie Celina otrzymała 5 lat pozbawienia wolności. No i tak, jesteśmy już po scence i chciałam ogłosić, że właśnie mija 5 lat Celiny, dlatego dzisiaj też jest odcinek z Celiną o Celinie, dlatego że dzisiaj ona po prostu wychodzi.
I chciałam tutaj <laughs> zebrać wszystkie dziewczyny, ale Agata oblała ją, słuchajcie, sokiem, więc jest tutaj mała aferka między nimi. Mam nadzieję, że tutaj już nie zaważy to na wyjściu Celiny, że się nie pobiją, dlatego że Celina właśnie chciała się pożegnać. I Celina chciałaby się pożegnać z Alicją i chciałaby tutaj przyjazne... Tylko nie wiem, czy to mi się uda. Ona tam się coś popisuje. I słuchajcie, ja ją chciałam objąć, ale nie mam takiej opcji, ale przed chwilą widziałam właśnie pożegnaj, więc niech one się tutaj... To już było pożegnanie. <laughs> Chciałam, żeby one się pożegnały. Jak widzicie, Celina nie ma teraz za bardzo koleżanek, bo tak, Albertyna zmarła. Pojawiły się nowe postacie, które nie są zbyt zainteresowane właśnie Celiną, więc coś miłego może. No chciałabym, żebyś ją objęła, ale widzę, że nie ma tej funkcji niestety, ponieważ Alicja ją ostatnio znielubiła. Może ostrzeż o niebezpieczeństwie, słuchajcie, i ona ją w ten sposób ostrzeże, żeby tak do końca nie ufała tej Rebece. Okej, ona ją właśnie ostrzega. Alicja też, słuchajcie, dostała okres z tego, co widzę, więc zaraz tutaj jej klikniemy, żeby się... O właśnie, jakaś medycyna i te sprawy. Także co, żegnamy się z Celiną. Ten odcinek dzisiaj jest na krótko i na szybko, także bardzo Was za to przepraszam, ale po prostu już mi brak czasu. To jest mój ostatni dzień urlopu i nie wiem, kiedy to minęło, jestem po prostu załamana i w szoku. Także już wracam do pracy. Jak widzicie, odblokowałam teraz dla Celiny drzwi, także ona już odchodzi poza mury więzienia. W tym momencie kończy się ten odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się oczywiście w kolejnym. Do zobaczenia i pa pa.